Cześć, witam Was serdecznie na Kreatywny Świat Alicji. Dzisiaj przychodzę do Was z innym typem prac, które jeszcze też wykonuję, a mianowicie będą to różnego rodzaju bransoletki i chcę Was już serdecznie zaprosić, że możecie je sobie kupić, bo jestem na Vinted, więc spokojnie tam w opisie podam mojego linka do tej strony i jeśli będziecie mieli tylko ochotę, możecie je sobie nabyć właśnie w tym sklepie. A teraz już przechodzę do omawiania poszczególnych tych bransoletek, żebyście wiedzieli, jak one zostały zrobione. Może zacznę od tej tutaj z lewej strony. Te bransoletki, one są zrobione z koralików, jak tutaj mam nadzieję, że zobaczycie. Złapane są w okrągłą siateczkę. Te koraliki tutaj mienią się na różne kolory, od niebieskiego po fioletowy, nawet przez brązowy Wam powiem. A ta siateczka ma bardzo delikatny taki kolor. Ona jest właściwie srebrna, jakby z niej wyciągnąć te wszystkie koraliki. Specjalnie jest taka dobrana, żeby było je tutaj tak ładnie widać. Oczywiście na końcach doklejone przy pomocy kleju na gorąco końcówki. I bransoletka jest tutaj regulowana, bo oczywiście jak ktoś ma trochę większą rękę, zawsze sobie może tutaj na te srebrne końcóweczki złapać i bransoletka jest jak ulał. Po to właśnie mamy tą końcówkę. To jest pierwsza, którą chciałam Wam pokazać. Kolejna, podobnie jak tamta, jest złapana w tym samym kolorze siatki, natomiast zupełnie inne tutaj mamy koraliki oraz końcóweczka do regulowania. Tu mamy w odcieniu takim delikatnym niebieskim. Ta jest, powiem Wam, troszeczkę mniejsza, ale też zawsze sobie tą wielkość można dostosować do własnej ręki. A ta już jest złapana w białą siateczkę, która przeplatana jest tutaj srebrną nitką.
Plus oczywiście regulowana końcówka. Teraz przejdę do tych mniejszych. One podobnie jak tamte, tu są złapane koraliki w siateczki, tylko że one są chudsze. Widzicie, takie pojedyncze koraliki tylko się tu znajdują. I jeszcze jest ta różnica, że one są zrobione zapięcia na magnes i niestety, ale nie są regulowane, więc wygląda to tak, łapane przy pomocy magnesika. I kolejne to tutaj mamy bransoletki, które są robione przeze mnie na szydełku. Wszystkie te koraliki są łapane i za pomocą odpowiedniego łapania szydełkiem i nicią powstaje taki ładny splot tych koralików. Oczywiście zawsze można sobie tam inną kolorystykę dobrać. Ja akurat w tym przypadku wybrałam tutaj, można powiedzieć, taki kolor bursztynowy. I ta bransoletka, podobnie jak tamte, pierwsze, które Wam pokazywałam, są regulowane z taką biżuteryjną końcówką. Oczywiście na szczęście tutaj mamy podkowę. Te dwie są tutaj bardzo podobne. Różnią się tym, że jedna jest większa, druga jest mniejsza. Są z regulowanymi końcówkami, zarówno ta, jak i ta. No i ostatnią, którą mam Wam do pokazania, to jest w takim kolorze biało-granatowo-niebieskim. Też bardzo delikatna, powiem Wam. Też ładnie prezentuje się na ręce. No i też tutaj dodałam taką biżuteryjną ozdobę. Mam nadzieję, że moje tutaj bransoletki Wam się spodobały. Ja Was pozdrawiam serdecznie i zapraszam do obejrzenia kolejnego filmiku.